Dzień dobry, Bartek Święciński, kłaniam się nisko. Dzisiaj gościem Dnia Radia Nadzieja jest Artur Kosicki, przewodniczący Rady Nadzorczej Łomżyńskiego MPEC-u i podlaski radny PiS. Dzień dobry.
Witam, panie redaktorze, witam państwa bardzo serdecznie.
Czy temat budowy spalarni w Czerwonym Borze ruszył w jakiś sposób do przodu? Czy cały czas jest to w martwym punkcie?
No, mamy orzeczenie sądu, że zawieszenie postępowania w sprawie wydania decyzji o warunkach zabudowy było nieuprawnione. Mówiłem o tym też na państwa antenie, jak byłem w sierpniu, że w mojej ocenie to była nieuprawniona decyzja władz Zambrowa, gminy Zambrów. Potwierdziła się ona wyrokiem sądu administracyjnego. Mam nadzieję, że gmina jednak pójdzie po rozum do głowy, mówiąc kolokwialnie, i naprawdę usiądzie do stołu i wypracuje takie warunki, żeby ten temat mógł jak najszybciej ruszyć, bo to jest nic innego jak przecież zapotrzebowanie dla jednostki. A wielokrotnie o tym powtarzałem, że staraliśmy się wszyscy, ponad podziałami politycznymi, posłowie, senatorowie, samorządowcy, ja jeszcze jako marszałek województwa podlaskiego, żeby tych jednostek w naszym regionie było jak najwięcej, bo pokazanie nie tylko dla naszych mieszkańców, ale i dla potencjalnych inwestorów, że państwo polskie będzie broniło każdego kawałka ziemi, tej ziemi, to tylko zbliża nas do tego, że będziemy mieli więcej miejsc pracy, będziemy mieli więcej turystów i region będzie się rozwijał. To jest dla nas najważniejsze. Dlatego od początku to mówiłem. Dla mnie decyzja gminy Zambrów jest niezrozumiała, niepoparta przepisami prawa, aż wręcz nawet widzę, że to są takie osobiste niektóre jakieś animozje ze strony pani wójt.
Tylko tak, gmina Zambrów, widząc wypowiedź prezesa MPEC-u, uważa, że to nieprawda, że MPEC nie wygrał w sądzie tak naprawdę.
Proszę przeczytać wyrok sądu. Cóż mogę, panie redaktorze, komentować? Dalej mamy, jako MPEC, mówię tutaj jako przewodniczący Rady, lgnąć, iść do NSA, udowadniać swoje racje. Po co to komu jest potrzebne? Mówię, działania gminy Zambrów w mojej ocenie podważają bezpieczeństwo tego regionu i to jest najgorsze. Od początku postulowałem, żeby usiąść do stołu, żeby rozmawiać, żeby nie było żadnych kwestii medialnych. No, gminie widać na tym nie zależy. Niech se mieszkańcy sami na to odpowiedzą. Będą niedługo wybory. Wszystko w rękach ludzi.
To co dalej, jeżeli chodzi o tę spalarnię?
Panie redaktorze, tu jest bardzo prosta ścieżka. Przepraszam, będę się powtarzał, bo trzeba nie kontynuować tego działania, jeśli chodzi o batalię sądową. Trzeba spotkać się, ustalić pewne warunki, przekazać wszelkie możliwe upoważnienia zarówno dla MPEC-u, czego się oczekuje, czego się obawia. Ja byłem przy takim spotkaniu.
I naprawdę była dobra atmosfera. Nie wiem, czemu to w pewnym momencie znów się zaogniło, tak? Bo naprawdę zaczęliśmy rzeczowo sobie rozmawiać i tyle. No wszystkim nam zależy na bezpieczeństwie, na nowych miejscach pracy, na tym, żeby region się rozwijał. Dlatego no, myślę, że gminie Zambrów też. To jest pytanie do gminy Zambrów teraz, bo ruch jest po ich stronie. W pewnym momencie trzeba odciąć wszystkie emocje. Nie trzeba patrzeć na pewne rzeczy, tylko zrobić taki reset, tak? I naprawdę usiąść do stołu i zacząć konstruktywnie i merytorycznie rozmawiać, bo taki spór nigdy nikomu nie służy, ani MPEC-owi, ani też gminie Zambrów, a przede wszystkim mieszkańcom.
No my chcieliśmy kilka miesięcy temu merytorycznie o tym porozmawiać. Zapraszaliśmy do nas na gościa dnia wójta gminy Zambrów, aby o tej budowie właśnie porozmawiać, ale woli przyjechania do nas do studia nie było. Teraz też wysłaliśmy zaproszenie na debatę w sprawie budowy tej spalarni w Czerwonym Borze, więc czekamy na odpowiedź.
Panie redaktorze, dziękuję bardzo dla Radia Nadzieja, że chce się w ten temat włączyć, ale z całym szacunkiem to nie powinno być w studiu, to powinno być w zaciszu gabinetu, na spokojnie, merytorycznie, bez mediów. Tu u państwa to można tylko i wyłącznie wyjść i przedstawić tę decyzję, powiedzieć, że doszliśmy do porozumienia, że rozwijamy te działania, które tam są i ogłosić decyzję pozytywną, tak żeby się wszyscy No ale tym bardziej myślę, że tak jak mówię, dziękuję, bo to jest taka chęć zbliżenia stron do siebie, ale w mojej ocenie jednak bym był za tym, żeby porozmawiać nie na wizji, nie publicznie.
A to na to był czas kilka miesięcy temu, a nie 2 lata po. Ale rozmawiacie przecież. I nic nie wynika z tych rozmów.
Ja w tym momencie, znaczy powoli się poruszamy, no, bo to się zmienia gdzieś tam, tylko tutaj no być może ten wyrok sądu właśnie coś zmieni w postępowaniu gminy. Zobaczymy.
Wczoraj działy się rzeczy na podlaskim sejmiku. Blisko 300 ratowników było na sali, aby protestować przeciwko konsolidacji pogotowia ze szpitalami. No i protest okazał się skuteczny. Zarząd województwa wycofał się z tego pomysłu. Duży sukces.
To jest sukces przede wszystkim ratowników medycznych, sukces mieszkańców województwa podlaskiego. Ja zostałem przez ratowników poproszony o to, żeby pomóc w tej całej sytuacji. Oczywiście stawiłem się do dyspozycji, bo tego ode mnie oczekiwali mieszkańcy, moi wyborcy. To jest sytuacja przede wszystkim niepotrzebna dla tego zarządu, bo proszę zwrócić uwagę na różnego rodzaju informacje, jakie się pojawiały. Z jednej strony na tym sejmiku pan Cieślukowski, przewodniczący, mówi, że nie mamy żadnych dokumentów, żeby rozmawiać. Z drugiej strony marszałek Prokorym wychodzi i mówi, że my od roku już pracujemy nad tym. To jest albo wielki bałagan, albo specjalna manipulacja informacjami, żeby można było ukryć tego typu decyzje przed pracownikami. No wczoraj Zarząd Wojewódzki, Zarząd Województwa Podlaskiego zobaczył, że jest potężny opór społeczny, bo przede wszystkim jest to decyzja merytorycznie nieuzasadniona. To
A dlaczego właśnie? Bo może część naszych słuchaczy, a może nawet i większość nie wie, skąd całe to zamieszanie o konsolidację.
No, ktoś sobie wymyślił jakiś temat. Ja tylko jeszcze dwa zdania wstępu. No, myśmy już od pół roku prosili jako radni opozycyjni o dokumenty, żeby przedstawić nam jakieś analizy. Żadnych analiz większych nie ma. Żadnych konsultacji z ekspertami nie ma. Ktoś wziął pieniądze, uciekł do Warszawy i sprawuje funkcję ministra. No, dla mnie ta sytuacja wygląda niepoważnie. Co jeszcze? W mojej ocenie chciano na tym sejmiku wczorajszym przepchnąć tą uchwałę. Tylko że jeżeli zareagowało społeczeństwo, zareagowali pracownicy, zareagowali ratownicy medyczni, no to się zarząd przestraszył, mówiąc kolokwialnie, tego, co jest. Ale wracając do meritum, no nie można długów jednej placówki zasypywać oszczędnościami drugiej placówki. I tu zaznaczam, z moich informacji, do których ja mam dostęp, to nie tylko jest kwestia pogotowia, stacji pogotowia w Białymstoku i szpitala w Białymstoku, tylko to jest stacja pogotowia w Łomży, stacja pogotowia w Suwałkach i odpowiednio te szpitale. I tu już zarząd, że tak powiem, był przygotowany, żeby w mojej ocenie te działania podjąć. Wszystko na to wskazywało, ale wycofał się z tej sytuacji. To jest najlepsza decyzja, jaką mógł podjąć, bo trzeba konstruktywnie rozmawiać, ale powiedzmy sobie szczerze, brak merytorycznego uzasadnienia do takiego działania, brak akceptacji społecznej, ale też i rzecz najważniejsza, narażanie mieszkańców województwa podlaskiego na niebezpieczeństwo, a niebezpieczeństwo polega na tym, że paraliżujemy działanie jednostek pogotowia ratunkowego, ratowników medycznych, a wiemy, że oni są na pierwszej linii ognia.
No o tym też ratownicy mówili podczas sesji.
I to i tak te środowisko zachowało się bardzo odpowiedzialnie, bo przyszli na protest tylko ci, którzy w tym momencie mieli wolne, a nie pełnili swoich obowiązków. I to trzeba uszanować, im za to podziękować. Ten zarząd powinien zacząć słuchać opozycji, ludzi, mieszkańców, a nie zamykać się, że tak powiem, w gabinetach, do których nawet zwykły człowiek na Skłodowskiej nie może dojechać.
No tak.
I otworzyć się trochę na to, co społeczeństwo mówi, bo nie można w tej swoim przeświadczeniu pewnej wielkości zatracić kontaktu z mieszkańcami.
No ale marszałek Prokorymy mówi, że ten pomysł miał naprawić sytuację w Podlaskiej Służbie Zdrowia, bo po was zostali właśnie trudną sytuację. Tutaj cytuję. Sytuacja, jaką zastaliśmy w służbie zdrowia, wskazywała na olbrzymie opóźnienie w płatnościach, chociażby w szpitalu wojewódzkim, brak rozmów z wierzycielami, brak rozmowy z komornikami.
Panie redaktorze, oczywiście, teraz przekazuję państwu i panu jedną informację.
Zostawiliście bałagan?
Zobowiązania na dzień dzisiejszy wszystkich jednostek ochrony zdrowia, no może na dzień dzisiejszy, ale miesiąc w jedno albo w drugo, bo takimi danymi dysponujemy, są najwyższe w historii. Najwyższe, przekraczają już 700 milionów wszystkich naszych jednostek ochrony zdrowia. Wynik finansowy netto ujemny Przebił już minus 100 milionów. Takich rzeczy nie było jeszcze w historii samorządu. I te dane świadczą, że to ten zarząd nie potrafi sobie poradzić z tą sytuacją, a mówić można wszystko. Pan marszałek w czerwcu, panie redaktorze, mówił, że odpowiadał nam na interpelację, mówiąc, że nie będzie sprzedawał żadnego majątku PKS-u. Co mieliśmy tydzień później? Jak najbardziej stacja w Zambrowie i w Wysokim Mazowieckim poszła do sprzedania.
No dobrze, ale nie zostawiliście bałaganu w ochronie zdrowia?
Oczywiście, że nie zostawiliśmy bałaganu, bo zaczęliśmy oddłużać.
W szpitalach?
Jako jedyny zarząd w historii zaczęliśmy oddłużać jednostki ochrony zdrowia, wyprowadzać na proste, tylko oczywiście kwestia pandemii nam to zburzyła. Po drugie, jest sytuacja taka, że były duże inwestycje, ale te inwestycje nie tylko w sprzęt, ale przede wszystkim w infrastrukturę budynkową, w lokalową, tak żeby polepszyć te możliwości. No, proszę zwrócić uwagę, Breast Cancer Unit, Centrum Leczenia Raka Piersi u Kobiet. Za naszych czasów inwestycja kosztowała, dostaliśmy praktycznie te pieniądze, 230 milionów. I wszyscy mówią, no ale teraz dostaliśmy te same pieniądze. Otóż nie, wtedy Białostockie Centrum Onkologii było na plusie 50 milionów, a teraz jest minus 50 milionów na minusie. Wtedy do inwestycji trzeba było dołożyć, i to robił szpital, 25 milionów, a teraz trzeba dołożyć do inwestycji 60 milionów. I to, co najważniejsze, i wielokrotnie to podkreślam, już byśmy oddawali to do użytkowania i moglibyśmy zacząć leczyć mieszkańców naszego regionu. A czasu nie da się kupić żadnymi pieniędzmi.
Czyli wy zostawiliście bardzo dobrą sytuację, a wszystko co złego to obecny zarząd.
Panie redaktorze, nie bardzo dobrą, dobrą bym tak powiedział, stabilną, bo w służbie zdrowia myślę, że nigdy nie będzie takiej sytuacji.
Dobrą. Czyli opóźnień żadnych nie było.
Nie, w żadnych opóźnień nie było, to widać po informacji.
Czyli marszałek kłamie.
Mija się z prawdą nie pierwszy raz. Nawet wczoraj minął się z prawdą, jak to określił, że związkowcy prosili, żebym ja wyszedł ze spotkania, co jest bzdurą i kłamstwem, ale to już zostawmy to, ważne, że wygrali tu ludzie i to jest najważniejsze, bo to nie pierwszy raz. Tak samo mówił, że dostaliśmy dodatkowe pieniądze w związku z Unii Europejskiej, w związku z oceną śródokresową programu. Wielokrotnie jest wielka jedna manipulacja, nie ma pomysłu na ten region i dlatego używa takich, a nie innych stwierdzeń.
No, czyli nie było tak, że ratownicy nie chcieli, aby pan uczestniczył w tych rozmowach, bo o tym mówi marszałek na konferencji.
No, ale cóż. Oczywiście, że nie, no, ale to przecież można zapytać ratowników, oni najlepiej na to odpowiedzą. Proszę zadzwonić do pogotowia z Łomży i oni państwu odpowiedzą. No, to marszałek Prokorym nie chciał, że tak powiem, żebym ja brał udział w tych spotkaniu, a ja powiedziałem, że ze względu na dobro tych ludzi i sprawy jestem obok i czekam, jeżeli oni będą potrzebowali pomocy, ja przyjdę. No i przedstawił im z ich informacji dane, z których tam uchwałę, że jednak konsolidacji nie będzie. Ale panie redaktorze, to nie kończy sprawy. To, że zarząd się wypowiedział, że konsolidacji nie będzie, to mamy jeszcze głosowanie na sejmiku. Tam jest postawione nasze stanowisko przeciwko konsolidacji. Zobaczymy, co w poniedziałek zrobi sejmik. Czy tak samo wszyscy zgodnie zagłosują za stanowiskiem Prawa i Sprawiedliwości sprzeciwiającym się konsolidacji placówek ochrony zdrowia w Łomży, Suwałkach i Białymstoku. Zobaczymy, bo ja myślę, że jeszcze może być ciekawie.
Czyli, że jedno mówiło się ratownikom, a zrobi się drugie tak naprawdę w poniedziałek? Albo przedstawił swoje stanowisko jakieś zmienione, tak jak to było już nieraz.
Panie redaktorze, mogą zmieniać to stanowisko ile chcą. Niech napiszą w nim nawet jedno zdanie, że nie będziemy konsolidować tych placówek, o których tam mowa w tym stanowisku. Czyli pogotowi odpowiednio w Białymstoku, Suwałkach i Łomży razem ze szpitalami. Dla mnie może być tak zmienione, aby sejmik wyraził stanowisko. Dlatego ja myślę, że jeszcze będzie ciekawie, będzie zdejmowane moim zdaniem to stanowisko. Jeszcze myślę, sprawa nie jest zakończona. Tylko że cieszę się, że na razie się uspokoili pracownicy, że troszkę są spokojniejsi, bo wchodzimy zaraz w okres świąteczny. Powinniśmy się innymi sprawami zachować. Dlatego w mojej ocenie takie działanie zarządu nie jest przypadkowe i ten czas, kiedy to jest podjęte, też nie jest przypadkowy. Oni do tego tematu wrócą.
To na poniedziałek też przyniesie pan albo ktoś z pana klubu Prawa i Sprawiedliwości wielki głośnik na sesję?
Panie redaktorze, i to chcę sprostować, to nie ja.
No to tak powiedziałem, że albo któryś z radnych. No.
Ale to nie z radnych. Nikt z radnych nic nie przyniósł.
To sam stał tam?
Nie, przynieśli go przedstawiciele ratowników medycznych. To oni przynieśli i oni się wypowiadali do tego głośnika, po czym żartując do mnie powiedzieli: panie marszałku, już panu wielokrotnie zabierano głos, to proszę, może pan skorzystać z naszego głośnika. Dlatego dementuję tą sytuację. Myśmy tego nie przynosili. Fakt, zabrano nam mikrofony. To też pierwszy raz w historii sejmiku się zdarzyło, że zabrano nam z ław naszych mikrofony, bo boją się tego, co chcemy powiedzieć. Widać, że nie ma pomysłu, no to można nas tak osę wyłączać. Zresztą jeszcze ta sytuacja związana z tym, że ponoć, i to będziemy sprawdzali też, streaming z sesji też był głos w pewnym momencie wyłączany.
Tak. W momencie, kiedy czy pan, czy radna Krynicka mówiła przez ten głośnik, to wyłączony był głos na transmisji. Nie było tego słychać, był wracany głos, jak już była skończona.
Widzi pan redaktor, i tak ta władza rozmawia z ludźmi nie tylko na poziomie regionalnym, ale i na poziomie rządowym. I niech se wszyscy wyciągną wnioski.
Padały też takie zarzuty, że jeszcze nigdy nie było takiego zamykania ust opozycji. Tak jest w tym sejmiku?
No bo nigdy nie było. No, panie redaktorze, pierwszy raz jak przedstawialiśmy przecież wniosek o nieudzieleniu absolutorium, to powoływaliśmy się na to, że ciężko jest uzyskać wszystkie dane i informacje od zarządu. <laughs> I tutaj nawet RIO oceniając to aż oczy szeroko nastawiało, że my jako radni, że tak powiem, nie możemy podstawowych czasami informacji uzyskać. Proszę zwrócić uwagę, ile czasu od marca czy tam od kwietnia myśmy starali się dostać kserokopię dokumentów dotyczących tej strategii połączenia. Tak? Odmawiano nam, przekazywano. Dopiero jak zagroziłem sądem i praktycznie już leżał wniosek w Wojewódzkim Sądzie Administracyjnym, to w ostatniej chwili zarząd województwa nam przekazał te materiały, z których też nie za dużo wynika i dopiero tego typu groźba spowodowała, że te dokumenty do nas wpłynęły. I co mamy tak robić? Za moich czasów tak nie było.
Pan radny Dworzański był przewodniczącym komisji rewizyjnej, zawsze dostawał wszelkie dokumenty, jakie chciał. Ja uważam, że władza, która zaczyna coś ukrywać, to nie powinna zajmować się zarządzaniem.
Wspomniał pan wcześniej o PKS-ie i chciałem o ten PKS zapytać, bo jest pomysł, aby likwidować gdzieś tą bazę w Łomży, bazę PKS-u. No, teraz się mówi o tym, że 2/3 tej działki będzie sprzedana, 1/3 ewentualnie będzie zostawiona, a jak przedsiębiorca nie będzie chciał iść o taki układ, no to baza oddalona 3-2 km od Łomży. To jest takie dążenie do tego, aby zlikwidować PKS w regionie?
W mojej ocenie odpowiem twierdząco na pana pytanie. Tak, to jest powoli okrajanie PKS-ów tak, żeby w pewnym momencie może zostawić jakąś wydmuszkę tej firmy z, nie wiem, z jakąś tam grupką pracowników albo i w ogóle ją zlikwidować. Nic tu dobrego z tego działania pana prezesa nie wygląda. Zwróć to jeszcze raz to, co powiedziałem. W czerwcu pytaliśmy pana marszałka Prokoryma, czy będzie wyprzedawany majątek. Odpowiedział w interpelacji, że nie. Później dostajemy informację, że już są działki wystawione. No przecież są zwalniani ludzie, z tego co mi wiadomo. Nawet potwierdził to ostatnio na państwa antenie, jak to pan powiedział, marszałek Piorunek, odprawiani w odpowiedni sposób są. Tak, no zobaczymy, no przecież ma być, pan prezes powiedział, kupiona nowa działka, ma być nowa baza. Ja na to czekam. Zobaczymy, czy to będzie. W mojej ocenie nie. PKS jakiś czas temu, chyba bodajże miesiąc temu, już chyba był zadłużony na około 10 milionów. To też rekord w skali, bym powiedział, tej spółki. Wracamy do tych lat 2016-17. Wtedy, jak rządziła koalicja PO-PSL, sprzedano majątek na 36 milionów. I proszę zwrócić uwagę, co z tego zostało zrobione. Prawie nic. Jaki tabor został naprawiony? Jakie nowoczesne autobusy do nas trafiły? Nigdzie nic nie wykonano, nie ma żadnych działań i tak dalej. Trzeba było łatać dziurę, przejmując, jak można powiedzieć, tą firmę w takiej sytuacji, która była potężnie zadłużona i jeszcze walczyć o to, żeby nie, że tak powiem, nie zwalniać ludzi w związku z COVID-em, bo przypomnę, że tamta kadencja sejmiku to przede wszystkim COVID, przede wszystkim walka o miejsca pracy i przede wszystkim też sytuacja na granicy i wojna na Ukrainie.
Ale to znaczy, że żaden zarząd nie potrafi sobie poradzić z tym PKS-em.
Ja nie życzę temu zarządowi.
To jest trochę takie zgniłe jajo. Jest coś, to dostaje się w spadku i nikt nie ma na to koncepcji. Marek Olbryś, wtedy wicemarszałek, on teraz też mówi, że no, nasz zarząd też sobie nie potrafił poradzić z tym PKS-em. Może brakuje odważnych działań typu likwidujemy, no niestety trzeba zwolnić, bo nikt tym nie jeździ.
Nie, panie redaktorze, to nie trzeba tego zwalniać i nie trzeba nikogo zwalniać. Jeśli chodzi o pomysł na PKS, ja go przedstawiałem wielokrotnie, zarówno na sejmiku, jak i w opinii publicznej i mówiłem wprost, musimy jak najszybciej zakupić tabor, nowoczesny tabor. I proszę zwrócić uwagę, co się działo w czerwcu 2024 roku. Nowy zarząd z panem marszałkiem Prokorymem na czele obejmuje władzę, jest nowy prezes w PKS-ie. W czerwcu był konkurs Z KPO na autobusy bodajże tej klasy B6, czyli jeszcze te diesle, które mogły być zakupione z dofinansowaniem 90% z środków unijnych. Nie złożył tego wniosku. Poszedł w elektryki. Przecież my nie jesteśmy gotowi, nie mamy infrastruktury dotyczącej elektryków i tak dalej. Druga zakładka. Tam trzeba już było, myśmy mieli taki plan, żeby już tam zakupić około 15-16 autobusów i w ramach tych, które moglibyśmy szybko dostać, zaopatrzyć bazę. Druga sprawa, oczywiście środki z programu regionalnego. Pan prezes staje i mówi, mamy autobusy i tak dalej. No kto ten program negocjował? Kto to zapisał? To ja i mój zarząd to zrobiliśmy, że pan prezes może skorzystać, ale też chcieliśmy nie typowo zeroemisyjne, tylko niskoemisyjne. To miały być hybrydy i tak dalej.
Ale myśli pan, że nowe autobusy rozwiążą wszystkie problemy PKS-u?
Nie do końca wszystkie, ale spowodują, że te, bym powiedział, usługi transportowe będą w tej sytuacji bardzo konkurencyjne. A dziś PKS nie jest konkurencyjny, bo jeździ starymi autobusami, których użytkowanie bardzo dużo kosztuje i jak staje do jakichś przetargów, no bo przecież pan prezes praktycznie teraz w tym regionie tutaj poprzegrywał większość przetargów, tak, na wożenie dzieci, no bo nie jest konkurencyjny. Z jednej strony go rozumiem, bo koszty go zmuszają do tego, żeby przedstawił taką, a nie inną ofertę. Ale to tamte działania, o których mówiłem, powinny być już dawno podjęte.
No tak.
I w czerwcu 2024. I to jest taki pierwszy grzech pana prezesa, że tego nie zrobił, nie złożył, a wniosek liczył 4-5 stron. Co to jest na tego typu działalność?
Ale z tego, co pan mówi, no to za waszego rządu, no to PKS powinien być w dobrej stanie, w dobrej kondycji jak nigdy. A tak nie było.
Panie redaktorze, jak powinien być w dobrej kondycji, jeżeli mieliśmy sytuację pandemii i nikt nie mógł jeździć, jak było wszystko wstrzymane? Myśmy stali przed bardzo poważną decyzją, czy mamy zwalniać pracowników i likwidować firmę, czy nie. Postawiliśmy na to, że będziemy walczyli o pracowników i ja sobie postawiłem to za cel, że w związku z COVID-em, z tą sytuacją, jaką mieliśmy, kiedy PKS-y jeździły puste, ludzie dostawali wynagrodzenie, korzystaliśmy z pewnych tarcz, ale to była sytuacja przede wszystkim walka o przetrwanie. My wielokrotnie, jak ja jestem, czy u państwa, czy w innych mediach, to wszyscy jakby zachowujemy się, że nic nie było. Że przecież to były normalne rządy. Ja życzę każdemu takich lat, że tak powiem, działania na funkcji marszałka, jak miał marszałek Dworzański czy marszałek Leszczyński. Tak? Wtedy nie było kryzysu, wtedy nie było wojny na Ukrainie, wtedy nie było ataku hybrydowego na polską granicę, wtedy nie było COVID-u, a ja to wszystko razem ze swoim zarządem przeszedłem.
Oczywiście błędy były popełnione. To nawet choćby co mówił pan marszałek Olbrycht, że może było można tak zrobić, a może inaczej, tak? No bo wtedy trzeba było przesuwać te pieniądze. Ale czemu obecny zarząd nie zmienił programu Fundusze Europejskie na to, żeby było można w ramach własnego programu zakupić dla PKS-u niskoemisyjne, tylko zeroemisyjne elektryczne? Wtedy by była inna sytuacja, większa gama tych autobusów do tego, żeby jeździć, żeby te funkcje pełnić i one by mogły być, są adekwatne na nasz teren.
A może na to były pieniądze, na elektryki?
Nie, ja ten program sam negocjowałem i wiem, co jest w nim wpisane, panie redaktorze. Myślę, że nawet jakbyśmy dzisiaj zrobili taką dyskusję, proszę wziąć marszałka Piorunka czy Prokoryma i sobie porozmawiamy o tym programie, to podejrzewam, że oni go do końca nie znają. A ja osobiście miałem legitymację od zarządu, żeby to negocjować. Każde euro wiem, na co powinno być z tego programu wydane.
Czyli pana zdaniem PKS dalej ma sens, tylko trzeba byłoby wymienić tabor?
Nie tylko oczywiście, to jest jedno z działań, wymienić tabor jak najbardziej, ale przede wszystkim powiedzieć sobie wprost, że rozwijmy te bazy, nie sprzedawać je, a je zmodernizować, tak żeby zrobić tak zwaną drugą nogę PKS-owi, żeby mogła prowadzić badania techniczne, żeby można było robić tam różnego rodzaju remonty, tak? No bo mamy część autobusów, które będą musiały być u nas remontowane, bo nie da się całej floty szybko wymienić, tak? To w momencie, kiedy mamy część autobusów nowych, a część są jeszcze stare, które w ramach bazy całej PKS-u muszą być remontowane, no to można też świadczyć usługi na zewnątrz. Takich działalności można podjąć więcej, tylko w mojej ocenie no nie ma takiej woli. Najprostszym rozwiązaniem jest sprzedaż majątku. Oczywiście można zarzucać to czy tamto, tylko że jest sytuacja taka, że warto by było spojrzeć na uwarunkowania geopolityczne, w jakich myśmy zarządzali, a w jakich zarządzał obecny zarząd.
To już na koniec. Ujawnił pan informacje niejawne? Bo takie zawiadomienie do ABW, do prokuratury wpłynęło.
Panie redaktorze, wczoraj zatwierdzaliśmy na sesji sejmiku protokół właśnie z tego Sejmiku Województwa Podlaskiego, gdzie niby coś ujawniłem, także nie widziałem, żeby coś było. Też była sytuacja związana z tym, że streaming się wreszcie pojawił, też na stronach Urzędu Marszałkowskiego, a i też chyba obecny zarząd zmienił zdanie na ten temat, bo też ostatnio w Filipowie na jednej z dróg wojewódzkich mówił o tym, że przecież tam akurat przedstawiciel Koalicji Obywatelskiej o tym mówił, że się od wojewody dowiedział, że dzisiaj tutaj są na drodze istotnej z punktu widzenia bezpieczeństwa państwa. Panie redaktorze, to jest chęć odwrócenia uwagi opinii publicznej od tych problemów, które ma zarząd. To jest ewidentne zakneblowanie mi ust, bo wielokrotnie dyskutowałem z przedstawicielami zarządu, którzy W większości, bo nie wszyscy, bo jest część zarządu, z którym naprawdę można merytorycznie porozmawiać, ale to jest naprawdę jednostka, jedna osoba może, a reszta nie za bardzo chce tutaj rozmawiać, jest przeświadczona o swojej wielkości, pomyśle, a zwróćmy uwagę, co jest w nowym budżecie. Nie ma żadnych praktycznie na przykład środków na infrastrukturę, poza tymi, które zostawił rząd Prawa i Sprawiedliwości.
No mówi się, że prorozwojowy budżet przecież, tak?
Ale jaki jest? On jest niższy przede wszystkim. Wycięto fundusz wsparcia gmin i powiatów. Ważne działanie z punktu widzenia współpracy z samorządami niższych szczebli. Gigantyczne środki na obsługę urzędu, na pensje dla pracowników, które nie przekładają się na jakość pracy, bo to jest najważniejsze. Postępowania są wydłużone, konkursy unijne trwają. Jesteśmy na samym ogonie, jeśli chodzi o wdrażanie.
Ale to też można powiedzieć, że jest inna sytuacja geopolityczna. Dużo więcej środków powinno teraz iść na obszar bezpieczeństwa.
A jaka? Ale to nie ma nic wspólnego z obszarem bezpieczeństwa. Te konkursy, które są realizowane, są realizowane teraz prawie ponad rok czasu. A to, co jest na bezpieczeństwo, nie podlega tym, bym powiedział, kwestiom wzięcia pod uwagę. Tam są środki, bo to, panie redaktorze, nie są dodatkowe środki. To jest część z programu, które ten zarząd nie jest w stanie wydać, można zmienić na obronę cywilną. I dobrze, i niech zmienia. Jeżeli taki ma pomysł, to niech to robi, tylko niech to robi szybko, bo te środki, ja to zawsze powtarzałem, muszą trafiać jak najszybciej. Pieniądz musi pracować, mówiąc tak kolokwialnie, przekładając to taki na język biznesowy, tak? A teraz jesteśmy w samym ogonie, jeśli chodzi o wdrażanie programu. No to widać, że te środki nie trafiają szybko do beneficjentów, a to powoduje, że one nie pracują w taki sposób, jak powinny pracować.
Artur Kosicki, przewodniczący Rady Nadzorczej Łomżyńskiego MPEC-u i Podlaskiego i radny Podlaskiego Sejmiku Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, panie redaktorze.